Pora na największe dzisiaj emocje, pora na Majora dla polskiej drużyny nine.
Oj, miejmy nadzieję, że będzie pięknie, miejmy nadzieję, że będzie wspaniale. Vitality to rywal niezwykle groźny, Vitality to rywal z podobnym mapulem do naszej ekipy. Vitality pokonało już N I P na tym R M R-ze szesnaście trzynaście, pokonało Astralis szesnaście czternaście, a teraz czas, żeby dostali od nas.
Bardzo agresywnie rozpoczynamy tę rundę, podjeżdżając pod bombsite A.
Tutaj już wejście, e, no, nabiera tempa Case z pierwszą okazją, ale Zaju niestety nie radzi sobie.
O, chociaż to miał być, zdaje się, fake.
E, poradził sobie.
Tam pod bombsite'em B doszło do starcia. Goofy sobie nie poradził, a tutaj fraguje ZywOo. No i właśnie, mam wrażenie, że poznajemy odpowiedź na pytanie, czy dziś będzie ZywOo bardzo dobry, czy wybitny. Zaczyna wybitnie od trzech fragów w rundzie pistoletowej. Tymczasem Kej agresywnie na samym starcie, no i proszę bardzo, ZywOo już powstrzymany.
To my szukamy rywala, Kylar wszystko sprawdzi, fantastyczne podejście.
Oj, Spinx może mieć teraz duży kłopot, doskonały flesze, Killer po raz kolejny. A więc mamy to wejście na bombsite B udane. Kej jeszcze poszukał pojedynku, ale to już sam Magisk, popadali wszyscy jego koledzy. On w pojedynkę wie, że nie ma czego tu szukać, lepiej wycofać, żeby zachować broń. I z drugiej strony na bombsite B Killer w swoim stylu, to jest jego domena, to jest jego zamek.
Mu się gasi tam, jeśli tam polecą palaki, ale teraz niestety przegrywamy starcie Magisk.
Dobry, i tymczasem pod bombsite'em B, ale teraz boi się o dwie pozycje. Killer w swoim stylu!
Oj, oj!
No właśnie, mówiłem o tym królestwie Killera.
Pikuje tam teraz z prawej strony Apex, Kylar, jest eliminacja, Goofy też z trafieniem, zostaje sam Spinx i moi drodzy, to będzie dwa do dwóch i kasacja ekipy Vitality.
No, Spinx nawet nie zobaczył Mynia, który strzela prosto w głowę. Czujny, ale flash doskonały, zauważyliśmy z pewnością rywala. Case trafieniem i kolejny rywal namierzony Goofy! To on dokłada fraga, my wchodzimy na bombsite B i tu już przejęta kontrola. Goofy troszkę chyba przesadził, oj Goofy! I ta bomba wypada na środku, czy mi się wydaje? Co tu wymyślił Goofy?
Tak.
Nie mam pojęcia. Ach, tu, go, tu bomba zostawiona z tyłu i to był problem, ale jest tu Hades, który ratuje nam skóry.
Hades!
Ale zastanawiał się zapewne Goofy.
Magisk siedem. O, Magisk siedem punktów zdrowia, ależ on strzela, ależ on strzela, ależ on jest groźny. Oj, Kylar i Hades będą musieli to ratować. Pozycja Kylara powinna być znana, teraz jeszcze Zaju. Będzie zachodził to wszystko od pleców. Kylar odwraca się!
O, Killer!
No i chyba to będziemy mieli!
Wow!
Na tą podsadzkę. Sprawdźmy ją, panowie.
Wow, wow, wow!
Hades! Hades jest gotowy na wszystko dzisiaj.
Oj, Hades po raz kolejny, chociaż Spinx rewanżuje się błyskawicznie. My jednak z respektem do Spinxa nie chcemy za wszelką cenę szukać tej eliminacji. Podsadzka na Keja, ten będzie gotowy na podjęcie walki. Doskonały pomysł po stronie Nine'a, zatem trzech na dwóch, namierzony Magisk. Kej po raz kolejny, no budzi się Kej w tym spotkaniu. Nie, no naprawdę, myślę, że Nawrot jest dumny ze swoich stokrotek.
Tempo terror, po terror.
Stokrotki Nawrota, tak mi powiedzieli ostatnio chłopaki Nine, bo Dali mi znać po ostatnim meczu z G dwa, że nazywam ich dziewiątkami i że to straszny cringe i żebym nazywał się jakoś inaczej. Zapytałem, jak mam ich nazywać w takim razie? Powiedzieli stokrotki nawrota. Także, moi drodzy, to już nie dziewiątki, tylko stokrotki nawrota. Od dziś.
No brzmi całkiem nieźle, stokroteczki.
Nie wiem, czy to groźnie, ale na pewno ładnie. Magisk jeszcze wchodzi na plecy, pełna kontrola po stronie Vitality i przed nami naprawdę trudna runda.
O, jesteśmy zamknięci, musimy wygrać szybko jakieś pojedynki, otworzyć sobie opcję, aby wejść pod któryś z B S-ów, a tutaj Zaju rewelacyjnie radzi sobie z Goofim. No tam nie ma też opcji odpowiedzi, ale Mynio wychodzi na bombsite, a tam na Kolumbie też pokonany rywal przez Mynia, Kylar!
Co?
Też trafienie i Magisk zostaje sam, ale mocno poobijani Polacy, musimy Magiska skontrować.
Ale to nie ma znaczenia, my wiemy, że Magisk jest na bombsite B i możemy spokojnie rotować w stronę bombsite'u A. Tu jeszcze podpali się Magisk. Oj, nie było jak odbijać, mamy szósty punkt. Trochę miejsca Polacy, od razu podsadzka Kylara, frag z kolei na bombsite A. Po flashu chciał wychylać Kylar, ten flash jednak niedokładny.
Widzicie, a teraz Kej ma dobry timing.
O! Nie, chociaż Dupreeh teraz namierzył. Oj, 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 Kej, jaka to była bomba! Prosto w głowę Dupreeha. I za chwilę sprawdzi odnogę. Tu ZywOo był przygotowany. Musimy być ostrożni, Goofy na szczęście nie pomylił się.
Goofy!
Wykorzystał błąd ZywOo i to jest trzech na jednego. A tu w plecy za chwilę celuje się Hades, już wie dokładnie, gdzie jest rywal. siedem do dwóch. siedem rund z rzędu wygrywają Polacy. No nieprawdopodobna historia. I szybki frag dla Keja.
Magisk. Magisk chce dojeżdżać teraz ten środek, oj w szoku Polacy, ale no powinni zawodnicy Vitality wreszcie przerzucać tą rotację, a Mynio radzi sobie bardzo dobrze.
O, o! Oj, oj, oj! Oj, Mynio czeka na rywala z odnogi, jakże szkoda, że to się nie udało i ZywOo to momentalnie wykorzystuje, tylko Kylar przy życiu.
Jednak głębiej do tego bombside'u, a właściwie tylko jeden defensor.
A tymczasem będzie szansa dla Kylara. To Kylar! Co to było? Spinx, latający Spinx, a jednak Kylar jakimś cudem przeciągnął celownikiem na głowę rywala i tym samym dokłada nam dwa fragi i dając nam przewagę czterech na dwóch.
Oj, rozpędzeni teraz Polacy po tych fragach od Kylara. Nie, jednak tutaj niecelny strzał od Hadesa. Mynio wcelowany w konektor, ale niestety tracimy my naszego in-game lidera.
Te smoki mogą się nam mocno przydać, od razu zgasi się Goofy, teraz może podkładać bombę. Apex czyżby chciał zaatakować? Apex, te skany na szczęście nieudane. Goofy stracił tylko dwadzieścia sześć punktów życia, ale teraz idealnie miał swoją szansę Hades, by domknąć tę rundę fragiem na Magisku. Tymczasem nie będzie w stanie zareagować Apex od pleców.
Też takie wyposażenie posiadamy. Kej!
Hej, jest pierwsza eliminacja, to blisko Apex, widzi go Kej! Po raz kolejny Kamil! Brawo za tę eliminację, podniesiona M cztery i Kamil jedzie dalej. Tu ciekawa pozycja Magiska, namierzył go jednak Kej, nie tracąc punktów życia. A więc bombsite'a spokojnie możemy zająć. Spinx jednak bardzo przytomnie zostaje na środku. Tu Goofy wychodził na pozycję.
Ale to jest atak pod bombside'em, a teraz tu jedynie Magisk i to jest szansa dla Nine.
Tak, no podłożyć bombę na pewno się uda Hadesowi. Musi uważać, bo, Ma bo Magisk już jest przygotowany. Poleciał dobry flash i to sprawi, że może Hades wycofać. Magisk zdołał się schować.
Pali się.
Oj, pali się! Przytulił się do skrzyni, by tutaj nie ginąć, by nie kusić losu. Hades trafia Kej również i to już czterech na jednego. Dupreeh zostaje sam, a my spokojnie możemy doprowadzić tę rundę do końca. Tu już nie ma prawa Dupreeh nic więcej zrobić. Kej to wszystko domknie. Cztery fragi Keja. I będzie podejście środkiem na bombsite B. Będziemy musieli bardzo uważać, nasi zamknięci. Szykujemy się do ataku na e, po schody, żeby tutaj powalczyć, żeby tutaj zdobyć eliminację, ale ZywOo z trafieniem. No wiedzieli, kogo zostawić na tej pozycji. Goofy chce pogonić za rywalem, ZywOo po raz kolejny, ależ mądrze to wszystko robi ZywOo. My chcemy go za wszelką cenę trafić, w końcu się udaje, ale mamy trzech na czterech. A tu już Spinx blisko, Goofy odpowiedz, nie, niestety. Zabrakło niewiele, ale jednak tu jeszcze Dupreeh i niestety druga runda pistoletowa przegrana. Udawali, że wycofują zawodnicy Tero. Oj, teraz obrywa Mynio. Okej, cały, cały czas stara się asekurować, ale błyskawicznie odpowiada Magisk i teraz dwóch na trzech, wszystko w rękach Kylara. Przed nim trudne zadanie, Magisk, ależ sprytnie.
I będzie okazja, żeby ich skasować. Teraz Kej agresywnie na rampie w swoim stylu, ale teraz, żeby tylko Kamil zdołał się wycofać, to powinno się udać jeszcze wychylenie rywali na środku i niestety tracimy Goofiego.
No, chociaż blisko jest Kylar, ten z eliminacją. Apex tu blisko, oj, tarapaty po głowie obrywa Apex. Na szczęście jest Mynio. Dwóch zawodników Tero już na bombsite B, gotowi do plantowania bomby. Granat na naszego zawodnika, ale Hades trafia idealnie. Udało się trafić, no i teraz ZywOo zostaje sam, ale on nie był w stanie nawet jednego fraga zdobyć. dwadzieścia dwa H P zabrał rywalom. Oj, teraz tarapaty, będzie się musiał odcinać. Kylar wielki problem, chociaż Goofy już asekuruje, już pomaga. Udało się troszkę odciążyć naszego gracza. Ale ZywOo trafia przez smoka, trafiony idealnie w głowę rywal. Apex chce za wszelką cenę fraga zdobyć, ale tu był Kane, no i to zgubiło kapitana drużyny Vitality. I jeszcze Palak, oj, pali się cały bombsite.
Tam bomba.
Stracił sporo H P ZywOo, stracił też sporo punktów życia dupreeh i on wyciągnięty. Czterech na dwóch mamy przewagę, nieprawdopodobny, jak my się tu obroniliśmy.
Mało punktu z Ma Kej. Trzeba wyjść, trzeba to odbić. Kej z eliminacją. No i Sphinx zostaje sam. Błagam dziewiątki, złapmy tego pana, wyłapmy go szybko. Oj, no on jest groźny, on jest zły, ale trzeba sobie poradzić. Sphinx dojeżdżany. Była przez chwilę nieskuteczność, ale Mynio to kończy. Kolejna runda w nasze konto. A tutaj Kej teraz podchodzi na blisko, namierzają go tam niestety nasi oponenci.
Tutaj robi się groźnie, mimo wszystko szuka fraga Hades, udało się trafić raz. Tymczasem Goofy ze skrótem nie może podejść dalej, bo tam jest pilnowana pozycja. Goofy dał się złapać, oj, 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 no i wiedzą zawodnicy Tero, że bombsite B jest całkowicie pusty. Teraz robi się bardzo groźnie. Zostaje Olek na pozycji blisko Dupreeh, od od nogi podejdą zawodnicy Tero. To tylko bejtował Dupreeh, chociaż frag dla Hadesa, ale tu już tuż, tuż obok są zawodnicy Tero. Agresywne wyjście naszych. Zajął z eliminacją, dwóch na dwóch nam się robi. I teraz jak to odbiją zawodnicy C T? Oj, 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 Magisk agresywnie to wszystko kończy, ależ agresja ze strony Magiska, ale on czuje moc, on czuje, że to jest jego dzień, to jest jego mecz.
Nie.
Nie widział tam rotacji, och, jest jednak frag dla Keja, on z M P dziewięć robi tu robotę. Takim boostem może zaskoczyć, terroryści nie będą mieli czasu, żeby sprawdzać pozycję. Frag dla naszego zawodnika, ale też błyskawiczna odpowiedź od ZywOo, dorzucone smoki, dorzucone fl- oj, dorzucone palaki, no i teraz będzie groźnie. Na szczęście jest Kylar, on dwie fra dwa fragi zdobywał w tej rundzie, chociaż ZywOo jeszcze chce tutaj powalczyć.
Kylar!
dziesięć sekund, Kej na odnodze, fake plantowania bomby, jeszcze wyjdzie Kej, on na szczęście się nie pomyli. Magis tylko za kaczem, jemu ufają najbardziej, ale tu Hades z entry fragiem.
Hades!
Jednak rozgrywali to zupełnie inaczej, ale Kej zaskoczony. No widzimy moc Magiska, po raz kolejny miał swoją szansę. Ten palak jednak nieprzyjemny, a Olek się nie pomylił.
Hades!
Od rampy dość agresywnie i to może zaskoczyć zawodników Tero. Jeden frag jest i kolejny Goofy Mynio. Ten duet czyści nam całkowicie rampę.
Teraz kwestia, czy Goofy wygra ten pojedynek strzelecki. Nie dajmy Spinxowi się rozpędzić. Świetny granat błyskowy dorzucony. Goofy będzie wyjeżdżał na pozycję. Mam tutaj już trójkę Polaków. Jeden na ścianie, jeden na oknie. Jeszcze drugi nawet na ścianie.
Wow.
Bardzo mądre rozegranie tego wszystkiego przez Polaków. Po raz kolejny.
I tutaj za chwilę będzie musiał bardzo uważać Kylar. Poleciały granaty. Blisko zawodnicy Tero. Oj, Kylar może mieć duży kłopot. Apex dojeżdża agresywnie, ale to się dla niego źle kończy. Mynio pomaga, chociaż jest ZywOo z Galilem, a Goofy na podstacy na środku jeszcze flash od Keja. Timingowo perfekcyjny. I ten flash nie tylko łapie zawodników na środku, ale to jeszcze flash, który łapie ZywOo na bombsite B. Nie daliśmy się zaskoczyć, chociaż teraz Apex może być naprawdę gwoździem do trumny dla naszego zespołu. Nie, no zobaczmy, jak stoi wcelowany Olek. On jest przygotowany na takie zagranie. No doskonale to wyczuł.
O, tam jest pod Kejem, Dupreeh, Kej, czy go namierzy? No musi uważać na jedną, drugą, trzecią stronę tak naprawdę Kej, ale Kej już nie! I go odnajdzie! Czterech na trzech, przewaga po stronie Polaków, Kylar jeszcze na drewnie, no musi Magis tutaj reagować, ale czy on odnajdzie Kylara? Tak, namierzy go, no i będzie chciał zaprosić swoich kolegów na B S B.
Zatrzymał plantującego bombę zawodnika, ale chociaż tutaj nic z tego traci Magiska zespół Tero i to już tylko ZywOo. Jeden na trzech. My mamy doskonałą okazję tylko wyciągnąć tego najlepszego zawodnika po stronie Tero. ZywOo walczył, ale Goofy kończy!
Koniec!
Mamy mapę numer jeden, Vertigo wpada na konto nine, jeden do zera dla dziewiątek. Mamy to, stokrotki na wrota, wychodzą to na prowadzenie. Wycofujemy jednak defensywnie, a Magisk już z agresją. Oj, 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 nie zgraliśmy się tutaj. Tutaj idziemy po wygrany pojedynek, odpuszczamy nawet Spinxa, by wejść na plecy. Dojazd z kolei zawodników Tero, agresywny frag dla Goofiego, nie daje rady ZywOo, a my z jednym jeszcze fragiem, Dupreeh trafia. Gdzie jest defuse? Oto jest pytanie, czy w ogóle defuse'a mamy? Na razie agresywnie nasi zawodnicy, Dupreeh z eliminacją, tu jeszcze próbuje Goofy. Nie będzie czasu na rozbrojenie bomby, wie o tym doskonale Apex, no właśnie, tu jest ten defuse, za daleko.
I tu
Okej, będzie mieć tam tarapaty, ale pomylili się zawodnicy Tero, tymczasem Goofy pilnujący maina, to za chwilę będzie szansa, ale tarapaty, Olek musi szybko wracać, zoomował, słyszał to zapewne ZywOo, niecelny strzał Hadesa, chociaż poprawił się błyskawicznie.
jest miejsce!
I teraz jest gotowy na podjęcie walki, Dupreeh jednak tuż, tuż obok, oj, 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 sprytnie Dupreeh obok, ale tu Dupreeh ze snajperką przygotowany, Kylar jeszcze chce powalczyć, dorzucony szybko flash i atakuje Dupreeha, chociaż tuż, tuż za plecami Spinx.
No i teraz Hades, co zrobi? Jest eliminacja, blisko też Kylar. Na razie to wszystko wygląda dobrze i bez Kylara.
Och, doskonale to rozgrywa Hades, teraz poczeka na flasha. Tu też gotowy jest jego kolega. Oj, Hades ze spokojem po raz kolejny. Hades, czyżby czwarty frag? Nie, Spinx sobie tu jeszcze radzi.
No a my musimy uważać. Zachodzimy rywala, ale to Killer staje na wysokości zadania. Mamy pierwszy punkt, no brawo dla Hadesa.
Tak, czwórki są jeszcze pistolety, ale Zaju już szukaj niestety, ale...
Mynio mimo wszystko sprawdzał, ale to był bardzo łatwy frag dla ZywOo.
I teraz czekają na reakcję, bo reakcja musi się pojawić, ale no ten timing może będzie sprzyjał, nic z tego Spinx na posterunku. Nie grał najlepszej mapy tej poprzedniej, ale też mają dużą przewagę zawodnicy Vitality. Teraz wiedzą, gdzie jest ustawiony Hades.
No, faktycznie chcą się jeszcze chwilę wstrzymać, zrobić to bardzo spokojnie. Zawodnicy Tero, chociaż dwa fragi dla Keja, no budzimy się w tej rundzie, bo to jeszcze jest do zrobienia.
O! Jeszcze ten Polak!
Pali się Magis, frag dla Hadesa, Magis co się spalił, co tu się dzieje?
O! Co za runda, to było pięciu na dwóch! Wchodzili...
A nasi mieli eko. Widział, oj, za wysoko zresztą celował, Goofy na blisko, Goofy, oj, Mynio też się pojawia na bombsite B, zatem byliśmy gotowi na wejście mainem i tu już się możemy bronić.
O!
Dorzucone jeszcze palaki, które uniemożliwią to wejście zawodnikom Terro.
Do tej pory ten duet na tym bombsite nie zawodził.
Oj, ten flash nie złapie Hadesa i ten sobie radzi znakomicie, chociaż niecelnie. Killer i ZywOo po raz kolejny.
O!
To nas zabolało bardzo mocno, zabrakło fraga dla Killera i ZywOo to momentalnie wykorzystuje. Potem repik od Hadesa.
A Zaju ma dobrą pozycję, no w tej rundzie ma formę, czeka, czeka na podejście, co zrobi Kej? Kilka sekund, ale jest eliminacja i teraz zostaje Apex, czy będzie Ryflek?
Wow, wow, wow!
Nie trafia jednak Kej!
Nie! Może go kosztować bardzo dużo. Sprawdza pozycję, no ale właśnie, jest frag dla Dupricha, wraca już Hades, ten z jedną eliminacją. No i musi biegać to do respa, a tu w bombsite B jeden zawodnik, tymczasem Mynio na plecach, zabrakło niewiele, ale Killer zrobił z pięć siedem, no i Killer walczył z karabinem, ale bomba leży.
O! O, Killer!
Mają jeszcze czas terroryści, wymienili się strzałami snajperzy obu drużyn, ale Mynio jest na plecach, trzeba dać mu grać, dlatego wycofaliśmy, dlatego chcemy dać podejść Myniowi i ten powinien za chwilę zdobyć eliminację, musi trafić i to się dzieje, mamy to doskonale, Killer, Killer z tym pistoletem.
Plecy, plecy! Tego pierwszego zawodnika, ale Gubi na razie też widzi bombę!
Wow!
Ależ teraz powstrzymuje rywali, tam był smoke, przebijali go terroryści. A Apex tego nie pilnuje. Oj, Killer! O, całe szczęście, że nie mają bomby terroryści, bo <laughs> byłoby naprawdę bardzo ciekawie.
A to chowana broń przez ekipę Vitality. No są trzy karabiny zachowane. On już wie, co się dzieje i za chwilę będziemy mogli zaskakiwać rywala. Tylko fajnie byłoby spalić tę pozycję. Tymczasem na plecach Mynio czeka, aż się pojawi rywal pod jego celownikiem i tu za chwilę będzie szansa dla Mynia.
Ilu? Ilu?
Pytanie ilu? Jeden, drugi, trzy! Tak jest! Pojawia się Mynio w dobrym momencie. Na plecach, by te fragi zdobyć i już tylko Magis przy życiu. czterdzieści sekund do końca rundy, a bomba leży bardzo daleko. Czeka wciąż Magis, ale tu jeszcze Palaki. No nie ma prawa tej rundy wygrać Magis. My musimy wygrać siódmy punkt. Jeszcze zeskakuje Killer.
Że tutaj w końcu Vitality zaczyna sprawdzać i czy my będziemy na to przygotowani. Goofy jest blisko i teraz może reagować. Ale rozdał Goofy!
Wow!
No teraz weszli w pułapkę zawodnicy Vitality.
Waci nawet nie odbijają bombsite'u, a co ciekawe.
Zagubieni.
Zawodnicy C T zagubieni, zgubili się na swojej mapie The Anubis.
Skracamy, szukamy informacji, wyszło to fatalnie.
Apex.
Kylar jeszcze odnajduje tego zagubionego Apexa.
Ja nie wiem, może Apex nie wie, że to już live, że oni już grają. Być może Apex jeszcze sobie biega jak na deathmatchu, na rozgrzewkę, a tu przecież toczy się spotkanie i mamy remis. Czasem Hades pod bombsite'em.
O, o!
Bardzo agresywnie ZywOo na ziemi!
Papa!
Do widzenia, panie ZywOo! Hades doskonale daje nam entry, ależ agresja.
Czy wycofa, czy będzie się utrzymał, bo tu ma trochę miejsca. No to jest niebezpieczne, ale Kej jakby się tego spodziewał! Tak, Kej wiedział, że tam jest przestrzeń, że tam może być ustawiony Spinx.
Wow!
Od razu poszedł Skal, teraz Kylar też pomaga Hadesowi. I to jest pięciu na dwóch, gdy przecież rywale grają na fullu.
Udana, ale tu jeszcze będzie szansa na fraga na Apexie! Nie no, Apex, papa, on tu jest zupełnie bezradny.
Tak jest, no czy Magisk przeżyje? Chowa się w smoku, poszedł...
O, Mynio!
No, <laughs> nie ma takiego chowania w smoku, kolejna eliminacja.
Ale jest ZywOo, on ze snajperką będzie się tutaj bronić. Bardzo ważna pozycja ZywOo, który się nie pomylił. Ach, niecelnie Olek, a tu ZywOo po raz kolejny. ZywOo szukał kolejnego fraga, chociaż trafia Hades. Od pleców już jeden z zawodników, tu Spinx się nie pomylił. Tymczasem Mynio w smoku, ale spodziewa się tego Apex, nie da się zaskoczyć. Tym samym dziesiąty punkt ląduje na koncie Vitality C B, tak to wygląda. No tutaj ZywOo, nie, to dupreeh ze snajperką, proszę, jeszcze od piwnicy Spinxa, ten sobie radzi znakomicie, bez szans tu jesteśmy, wydaje się. Hades też powstrzymany.
Ale jak zmieni się to Tero? I teraz Magisk kontra Goofy. Tu były problemy wcześniej, teraz problemy są. Poszedł skan, czy będzie jakiś flash, cokolwiek, ale na pewno nie na pozycję, gdy jeszcze Goofy mógł fragować.
No, Mynio tymczasem od pleców, to jest y, dobry czas, wydaje się, dla niego.
Ten timing zauważony.
Ale zauważony i tu wie o tym Apex, on wyjdzie po tego fraga, chociaż Mynio lepiej sobie poradził.
O!
Spinx też oddaje strzały, Mynio woli wycofać.
To czy ten fake zadziała? Bo teraz ZywOo, no nie pomyli się, pomimo tego, że nie był idealnie wcelowany.
Czeka jeszcze na rywala, ZywOo zmienia broni, teraz podchodził na nożu, Hades jednak doskonale sobie poradził, wiedzą o Hadesie, nie wiedzą, gdzie jest killer, a nasi starają się złapać ogień krzyżowy, kiedy będzie wychylał się Spinx i tu za chwilę będzie szansa, no właśnie killer znakomicie to rozgrywa, Dupreeh odpuszcza, dupreeh ucieka, ZywOo już się będzie bronić granatami, atakujemy mimo wszystko ZywOo, a ten odnajduje miejsce dla siebie, niecelny jednak strzał, to jest szansa dla nas, tylko trzeba wyeliminować ZywOo, a ten radzi sobie znakomicie, chociaż killer z odpowiedzią, ale tu już zgromadzili się zawodnicy C T, blisko Magisk, Kej za chwilę będzie mieć swoją szansę, killer po raz kolejny przez ten granat dymny.
Dwóch na jednego. O!
Przebija też pozycję dupreeh, wyjście Killara, ale niestety dupreeh trafia idealnie. No i teraz wszystko w rękach Hadesa. On wciąż spokojnie czeka na swoją szansę!
Wow!
dupreeh był blisko, był szybszy jednak Hades i teraz jeden na jednego!
Jest!
Olek! Olek Hades wygrywa tego klacza w tak ważnym momencie, dając nam czternasty punkt!
czternaście do jedenastu, jeszcze jest full po stronie Vitality, ale jeżeli teraz byłaby porażka z ich strony, no to już przy piętnaście do jedenastu, no to byłaby, no nie chcę mówić, że autostrada do Majora, ale bardzo prawdopodobnie Hades spodziewał się.
Wow!
Ale teraz, no, ależ timing!
Wow, Olek!
A tymczasem Kej pod bombsite'em ma tutaj sam Magisk, ale już o nim wiemy.
Ale kombinujemy, to może być...
Magisk wyeliminowany, jest jeszcze Apex od środka. Menio z bombą i tu musi uważać, na szczęście wycofali Menio do B S-a, Hades do środka.
Wow!
Niesamowite. Och, tu gdyby Olek strzelił, kto wie, może ten no-zoom byłby celny. I jednak od środka pójdzie do Pri.
Czeka, czeka Hades!
To ciekawe, a to jest Hades, który w takich sytuacjach się nie myli. Teraz momentalnie odskoczył Apex, no tylko... No tylko mógł wzdychać, bo w tej rundzie nie ma prawa odbijać Apex.
No nie mają kasy.
Nie ma żadnych szans, to będzie piętnasty punkt dla dziewiątek. To jest niewiarygodne.
Major!
Pachnie mi majorem, pachnie mi majorem, tylko jeszcze jedną rundę musimy wygrać i będziemy jechali na majora do Paryża.
Legendy!
Mam taki strach, boję się, że jak powiem za dużo, to za chwilę rzucimy klątwę i to się wszystko zakończy dla nas. Matko Boska, ile, jak długo musieliśmy czekać na to, by zobaczyć pełni polski zespół na majorze. Mam nadzieję, że dziś ten sen się ziści, że będziemy mogli spełnić nasze marzenia, że te marzenia spełnią zawodnicy Nine. Oni są bardzo blisko, ale trzeba postawić jeszcze jeden, ostatni krok, by dojść do mety.
Próbują coś zrobić, próbują coś zdziałać. Magisk wychodzi odważnie, ale teraz czy będzie jakaś kontra?
O!
On też oberwał, ale trafił jednego z zawodników. No i teraz to przyspieszenie, Apex jeszcze skraca kąt, kolejny zawodnik i to jeszcze działa. Dwóch na trzech, ale Mynio teraz od środka i mamy wyrównanie, mamy dwóch na dwóch i dwadzieścia sekund i chyba czas na podłożenie bomby.
Tak, oczywiście teraz jest możliwość, żeby to i Menio po raz kolejny!
O!
Wiktor dwóch na jednego, Spinx zostaje sam. Tak! Tak! Mamy to! Mamy to! Jedziemy na Majora i to wprost do fazy legend! Jesteście legendami! Nine, doskonale! Killer, Hades, Goofy, Menio, Kej, Nawrot, oni zostają legendami! Wracamy po latach na Majora, ostatniego Majora w Counter-Strike'u Global Offensive i tam zobaczymy Nine, ale nie w fazie Challengers, nie w tej pierwszej fazie, a od razu w fazie Legend!